Witajcie, rodacy! Drukarki trzy D to przyszłość, która tak naprawdę już teraz daje nam niemal nieograniczone możliwości. Możemy wydrukować na nich zastawki do serca, biodro, a nawet całe użytkowe domy. Ja natomiast przedstawiam Wam Cetusa trzy D do zastosowań bardziej przyziemnych. Maszynę zamówiłem z oficjalnej strony producenta i z Chin przyszła zaledwie w trzy dni, więc jest to czas niemal nie do pobicia, jeżeli chodzi o transport. Nasza drukarka jest spakowana w zwykłe kartonowe pudełko, z którego raczej wiele się nie dowiemy. Po otwarciu go natomiast widzimy bardzo dobrze zabezpieczone elementy twardym styropianem. W środku zaś znajdziemy trzy różne próbki filamentu. Mnie trafiły się kolory biały, brązowy i zielony. Jest też kabel U S B do połączenia drukarki z naszym pecetem, jak i nie zabrakło długiego, prawie trzy i pół metrowego zasilacza składającego się z dwóch części. Mamy również małą przezroczystą rurkę, by filament równo wchodził do dyszy, jak i cztery metalowe elementy, z których zbudujemy podstawkę dla naszych rolek z filamentem. Jest oczywiście dysza z zamontowanym już wentylatorem i silnikiem, jak i metalowa szorstka płytka, na której będziemy tworzyć nasze dzieła. Producent też dodał obcinaczkę, jak i szpachelkę, dzięki której będziemy mogli łatwiej oderwać wydrukowane rzeczy. Są oczywiście jeszcze śrubki, odbojniki i inne akcesoria, które mogą się później przydać. Ostatnimi i najważniejszymi elementami są oczywiście prowadnice osi Y i X z zamontowanymi silnikami i odpowiednio naciągniętymi paskami, jak i główna baza. Ogromnym atutem tego sprzętu jest to, że po wyciągnięciu całości z pudła nie minie dwadzieścia minut, a wy już będziecie mogli zacząć drukować. Zresztą sami zobaczcie, jak przebiega montaż Cetusa trzy D. Do podstawki z prawej strony, gdzie widzimy wcięcia, przykładamy prowadnicę Y i X. Na dole widzimy nasz silniczek i to do niego podłączamy żółty kabel. Całość wtedy lekko opuszczamy i z przodu przykręcamy trzy śruby, by konstrukcja była sztywna i nie miała luzów. Teraz jak spojrzymy na podstawę z góry, widzimy trzy miejsca na śruby. To tam przykręcamy nasze metalowe łóżko. Po przykręceniu śrub na dole przyszła pora na górę. Tam dokręcamy górny element drukarki do prowadnicy. Niezbędny jest tu dołączony do zestawu długi imbus, ale jak widzicie, to nic trudnego. Teraz możemy podłączyć do tego elementu prąd. Z drugiej strony natomiast mamy zaczep na kabel dla osi X i Y, no i warto go tam przymocować, by przypadkiem nam się nie wkręcił gdzie nie powinien. Po zaczepieniu podłączamy go do silnika. No i tak naprawdę w tej chwili pozostało nam jedynie podłączyć całość do prądu i przez U S B do kompa.
P C od razu powinien rozpoznać nasze nowe urządzenie i ostatnim krokiem, który dzieli nas od drukowania, to ściągnięcie ze strony producenta oprogramowania. Program ten tak naprawdę posiada kilka opcji, jest prosty i przejrzysty w użytkowaniu, no i jeżeli jest to wasza pierwsza drukarka, to zakładki, które się tam znajdują, w zupełności wystarczą, aby skonfigurować model do wydruku w taki sposób, jakbyście tego chcieli. Nie będę wchodził w detale, ale jest tu wszystko to, co powinien mieć taki program. Począwszy od możliwości dziewięciopunktowej kalibracji naszej dyszy względem podłoża, przez jakość wydruku, jego poziom wypełnienia, czy wstawienie podpórek, jeżeli mamy model, gdzie jakieś elementy zwisają w powietrzu. Są też opcje dla bardziej zaawansowanych i tak naprawdę jeżeli chcecie, by modele, które ta drukarka wydrukuje, były perfekcyjne, to i ich będziecie musieli się nauczyć, bowiem ten sprzęt ma wszystkie predyspozycje, aby stworzyć druk w bardzo dobrej jakości. Weźmy na przykład mój pierwszy w życiu wydrukowany obiekt. Oto lis low poly. Jedyne co zrobiłem to dwadzieścia minut po złożeniu drukarki i skalibrowaniu środka podłoża, to wcisnąłem drukuj i ten lis się pojawił. Cały druk trwał pięć godzin w kompletnie domyślnych ustawieniach wszystkich zakładek. Mam wielką nadzieję, że kamera to uchwyci, ale jego boczne ścianki są perfekcyjnie gładkie i bez żadnej skazy. Jedynie z góry, jak popatrzycie pod odpowiednim kątem, to zauważycie widoczne łączenia filamentu. Już teraz wiem, że jest to wina po prostu złego skalibrowania podłoża, a to jest kluczowe, by nasz druk wyszedł idealnie. Niemniej jednak uważam, że taka jakość na domyślnych ustawieniach i dodatkowo przy złym skalibrowaniu jest po prostu fenomenalna. Na kolejny ogień poszła doskonale znana wśród drukarzy trzy D Benchy, czyli łódeczka. Oglądacie tutaj nadal druk bez żadnej mojej ingerencji w oczyszczenie czy jakieś upiększenie modelu do pokazu po wydruku. I jak widzicie, nie mamy tutaj ani jednej zwisającej nitki w oknach czy gdziekolwiek. Boki statku są nieziemsko płaskie i jedynie do czego mogę się przyczepić, to do moich ustawień kalibrowania po raz kolejny. No bo ponownie patrząc z góry widzimy malutkie łączenia filamentu, ale hej, to dopiero mój drugi model. Na kolejny odstrzał poszła sówka. Zmniejszyłem ją specjalnie do małych rozmiarów, aby zobaczyć, czy na wysokodetalicznym obiekcie drukarka nie zwariuje i nie stracimy tutaj po prostu na jakości. O dziwo model wyszedł idealnie. Plecy mega gładkie, pióra widać każde jedno, głowa ponownie po prostu perfekt. Dostosowałem zatem w miarę moich możliwości po raz kolejny ustawienia do ostatniej figurki, która miała pokazać wszystkie wady i zalety tego sprzętu.
Czacha drukowała się blisko trzynaście i pół godziny i wyszła tak. Generalnie z modelu jestem bardzo zadowolony. Powstał on bez użycia belek podpierających i dlatego jak spojrzycie pod spód, zauważycie niekiedy wiszące paski filamentu. W tych miejscach kąt drukowania w powietrzu był większy niż siedemdziesiąt pięć stopni i na tym nasz sprzęt po prostu poległ. Albo ja, bo jest jeszcze duże prawdopodobieństwo, że przy innych ustawieniach, albo nawet na lepszym niż najtańszym na rynku filamencie, Cetusowi M K dwa po prostu i tu by się udało. Reasumując, bez wątpienia Cetus trzy D M K dwa jest maszyną świetną i ma wszystkie predyspozycje, by przy odpowiednich ustawieniach drukować w jakości drukarek dwa czy nawet trzy razy droższych. Dla mnie wielkim atutem jest też dwudziestominutowy montaż, proste oprogramowanie, no i jakość wykonania na najwyższym poziomie. Cena również jest tutaj atutem, dziewięćset pięćdziesiąt dwa złote jak na taką drukarkę to nie jest dużo i jeżeli macie wybór między tym a na przykład anet A sześć czy A osiem, lepiej dołożyć i kupić Cetusa, a gwarantuję wam, że nie zostaniecie zawiedzeni, bo stosunek jakości do ceny jest po prostu o wiele, wiele lepszy. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.